What new revelations are causing panic among many of the biggest names in the charismatic movement, including Shawn Bolz, Bill Johnson, Kris Vallotton, and more?
Jakie nowe rewelacje wywołują panikę wśród wielu największych nazwisk w ruchu charyzmatycznym, w tym Shawna Bolza, Billa Johnsona, Chrisa Valotona i innych?
Did a fake prophecy almost lead to the death of a victim?
Czy fałszywe proroctwo prawie doprowadziło do śmierci ofiary?
What ridiculous non-apology statement did Shawn Bolz respond with that made things even worse?
Jakim absurdalnym i pozbawionym przeprosin oświadczeniem odpowiedział Shawn Bolz, co jeszcze bardziej pogorszyło sytuację?
Just how complicit is Bethel Church in everything that has been happening?
Jak bardzo kościół Bethel jest zamieszany we wszystko, co się dzieje?
Is this one of the biggest cover-ups we've ever seen in the Christian church?
Czy jest to jedna z największych przykrywek, jakie kiedykolwiek widzieliśmy w kościele chrześcijańskim?
I collected the latest updates we have so far on this controversy that's raging through the charismatic movement, and at the end, we will talk about where exactly things stand right now.
Zebrałem najnowsze aktualizacje, które mamy do tej pory na temat tej kontrowersji, która szaleje w ruchu charyzmatycznym. Na koniec porozmawiamy o tym, na czym te sprawy się zatrzymały.
A lot of this video was inspired by Justin Peters and Steven Kozar, who runs the channel The Messed Up Church, so be sure to check them out and subscribe to them.
Znaczna część tego filmu została zainspirowana przez Justina Petersa i Stevena Kozara, który prowadzi kanał The Messed Up Church. Warto więc go sprawdzić i zasubskrybować.
Jubilee Dawn almost died as a direct result of a fake prophecy given by Shawn Bolz.
Jubilee Dawn prawie umarła w wyniku fałszywego proroctwa przekazanego przez Shawna Bolza.
Here is her testimony, and then we'll talk more about Shawn Bolz and the people who are covering up and enabling his evil behavior.
Oto jej świadectwo, a potem porozmawiamy więcej o Shawnie Bolzu i ludziach, którzy kryją i dopuszczają jego złe zachowanie.
I married a psychopath who almost ended up killing me because a prophet said that God was giving him to him.
Wyszłam za psychopatę, który prawie mnie zabił, ponieważ prorok powiedział, że Bóg mu mnie dał.
And it is now proven that he got all his prophetic words based off of Facebook.
A teraz udowodniono, że wszystkie swoje prorocze słowa opierał na Facebooku.
And Bethel of Bethel Music has been protecting him and not letting their congregation know what he is up to.
A Bethel z Bethel Music chroni go i nie informuje swojej kongregacji o jego poczynaniach. Podzielę się z wami tym, co wiem.
And I'm gonna share with you guys what I know.
Jubilee ma zamiar obciążyć Shawna Bolza, Bethel Church, Bethel Music i prawie wszystkich z nimi związanych.
Jubilee is about to implicate Shawn Bolz, Bethel Church, Bethel Music, and pretty much everyone associated with them.
This is Shawn Bolz.
To jest Shawn Bolz. Jest bardzo mocno związany z Bethel.
He is someone very heavily affiliated with Bethel. His books were sold in the bookstore.
Jego książki były sprzedawane w ich księgarni, prowadził z nimi wiele konferencji i jest znany ze swoich proroczych słów i słów wiedzy.
He did a lot of conferences with them, and he is known for his prophetic words and words of knowledge. Words of knowledge are where the Holy Spirit tells you something specific about a person that you are going to give a prophetic word to.
Słowo wiedzy to informacja od Ducha Świętego na temat osoby, do której ma być skierowane prorocze słowo.
So you might say, I heard the numbers seven eight five.
Więc ktoś może na przykład powiedzieć: słyszałem numer siedemset osiemdziesiąt pięć, czy to ma znaczenie dla kogoś tutaj?
Does that mean anything to anybody here? And then somebody might say, oh my gosh, that's me.
A potem ten ktoś odpowiadał: o rany, to o mnie, to jest numer mojego domu.
That's my home address, okay? And then he would have them stand up and give them a prophetic word from God.
Następnie każe im się wstać i ta osoba daje temu komuś prorocze słowo od Boga.
The purpose of these words of knowledge is basically to bolster people's faith that, oh my gosh, if God told him this specific piece of information about me, then what he is saying must be true.
Celem tych słów wiedzy jest zasadniczo utwierdzenie ludzi w wierze, że o rany, jeśli Bóg powiedział mu tę konkretną informację o mnie, to to, co on mówi, musi być prawdą.
It is now known that he got all of that information based off of Facebook and online.
Teraz wiadomo, że wszystkie te informacje uzyskał z Facebooka i internetu.
He would Google people before the conferences, and then he would call them out, and it would be a ah, that's so amazing that God really speaks through this man.
Przed konferencjami wyszukiwał ludzi w Google, a potem wywoływał ich, co powodowało reakcję: och, to takie niesamowite, że Bóg naprawdę przemawia przez tego człowieka.
So Jubilee is accusing Shawn of getting his supposed prophecies from Facebook and Google.
Jubilee oskarża więc Shawna o czerpanie rzekomych proroctw z Facebooka i Google.
The big question is, are Jubilee's allegations legitimate?
Najważniejsze pytanie brzmi, czy zarzuty Jubilee są uzasadnione? Sid Roth jest jednym z najpopularniejszych charyzmatyków na świecie, a jego kanał na YouTube o nazwie It's Supernatural ma ponad dwa miliony subskrybentów.
Sid Roth is one of the most popular charismatics in the world, and his YouTube channel called It's Supernatural has over two million subscribers. Shawn was a guest on an episode of It's Supernatural called Shawn Bolz Teaches How to Hear God's Voice Clearly, which is still up on Sid's YouTube channel right now.
Shawn był gościem It's Supernatural w odcinku zatytułowanym Shawn Bolz uczy, jak wyraźnie usłyszeć głos Boga, który jest nadal dostępny na kanale YouTube Sida.
Watch Shawn very carefully in this video clip of Sid promoting Shawn's amazing prophetic abilities.
Obejrzyj Shawna bardzo uważnie w tym klipie wideo, w którym Sid promuje jego niesamowite prorocze zdolności.
I had one more username. I never get usernames, but I ask God for new information that I never get.
Miałem jeszcze jedną nazwę użytkownika, chociaż zazwyczaj ich nie dostaję, ale proszę Boga o informacje, których zazwyczaj nigdy nie dostaję.
Terry Bishop nine one one.
Terry Bishop dziewięć jeden jeden.
Terry Bishop, you're working on the show and we're getting you.
Terry Bishop, pracujesz w programie i mamy cię tu.
That is my uh, username, Terry Bishop nine one one.
To moja nazwa użytkownika, Terry Bishop dziewięć jeden jeden.
The Lord says, you live in a pleasant place.
Pan mówi, że mieszkasz w przyjemnym, pleasant
What does that mean to you?
I live on Pleasant Hill.
miejscu. Co to dla ciebie znaczy?
Come on.
Mieszkam na Pleasant Hill.
Sid Roth says that Shawn Bolz is the most amazingly detailed prophet he has ever known.
Sid Roth twierdzi, że Shawn Bolz jest najbardziej szczegółowym prorokiem, jakiego kiedykolwiek znał.
He has ministered to thousands, from royalty to people on the streets.
Służył tysiącom osób, od członków rodziny królewskiej po ludzi na ulicach.
Now he wants to share with you the secrets he has learned concerning the gift of prophecy and wants to activate you to do the same as he does.
Teraz chcę podzielić się z wami sekretami, których nauczył się na temat daru proroctwa i chcę aktywować was, abyście robili to samo, co on.
Call now and get Shawn Bolz' brand new book, Translating God, and his anointed three-part audio C D teaching, Everyone Can Hear God's Voice, exclusive for our It's Supernatural audience.
Zadzwoń teraz i zdobądź nową książkę Shawna Bolza, Tłumaczenie Boga oraz jego namaszczone trzyczęściowe nauczanie audio C D Każdy może usłyszeć głos Boga. Specjalnie dla naszej publiczności It's Supernatural.
Yours for a donation of thirty-five dollars.
Twoje za darowiznę w wysokości trzydziestu pięciu dolarów.
While Shawn is giving these incredible prophecies that supposedly come from God, he's not only reading off of a tablet, which seems suspicious for a prophecy that's coming from God, but also the prophetic information he's giving sounds suspiciously like information you would find out about people from social media.
Podczas gdy Shawn wygłasza te niesamowite proroctwa, które rzekomo pochodzą od Boga, nie tylko czyta z tabletu, co wydaje się podejrzane jak na proroctwo pochodzące od Boga, to jeszcze przekazywane przez niego prorocze informacje brzmią podejrzanie podobnie do informacji, które można znaleźć o ludziach w mediach społecznościowych.
Shawn got a username and an address about Terry, both pieces of information that are common on social media profiles.
Shawn podał nazwę użytkownika i adres Terry'ego, dwie informacje, które są powszechne na profilach w mediach społecznościowych.
And Shawn is using his supposed prophetic powers to sell a book and C D for thirty-five dollars.
Shawn wykorzystuje swoje rzekome prorocze moce, aby sprzedać książkę i płytę C D za trzydzieści pięć dolarów.
Is all of this just a coincidence?
Czy to wszystko jest tylko zbiegiem okoliczności?
Or could it be that Shawn might be a liar and a fraud?
A może Shawn jest po prostu kłamcą i oszustem?
Kris Vallotton is the senior associate leader at Bethel Church, whatever exactly that title means.
Kris Vallotton jest starszym zastępcą lidera w Bethel Church, cokolwiek dokładnie oznacza ten tytuł. Niektóre wiadomości Chrisa dotyczące Shawna Bolza wyciekły i nie wyglądają one dobrze ani dla Shawna, ani dla Chrisa.
Some of Chris's texts regarding Shawn Bolz have been leaked, and they don't look good for either Shawn or Kris. Here's the first one from someone who worked directly and very closely with Shawn.
Oto pierwsza z nich od kogoś, kto pracował bezpośrednio i bardzo blisko z Shawnem.
I was Shawn's blank. After working for him, I knew the words of knowledge weren't real.
Po tym jak pracowałem dla Shawna, wiedziałem, że jego słowa wiedzy nie były prawdziwe.
F Y I, I know Bethel leaders have been presented a packet of proof that the prophetic words were fake and social media.
Dla twojej informacji wiem, że przywódcy Bethel otrzymali pakiet dowodów na to, że jego prorocze słowa były fałszywe, a media społecznościowe były głównymi źródłami informacji.
Event pages created by host churches were one source, was the main place he got info.
Kris Vallotton poleciał do Los Angeles, aby skonfrontować się z Shawnem w tej sprawie, a także z kilkoma innymi sprawami, o których tutaj nie wspomnę.
Kris Vallotton flew to L A to confront Shawn about it, and some other things I won't mention here. Kris proposed to Shawn that he come to Redding and he would assemble two hundred random people that Shawn would have no knowledge of who would be in attendance and do prophetic words.
Kris zaproponował Shawnowi, by ten przyleciał do Redding, gdzie Kris zgromadzi dwieście przypadkowych osób, o których Shawn nie będzie miał pojęcia, aby wygłosić im prorocze słowa.
Shawn refused.
Shawn odmówił.
I could go on.
Mógłbym wymieniać dalej.
Kris banned Shawn from speaking at Bethel and even had all of his books removed from their online store.
Kris zakazał Shawnowi przemawiania w Bethel, a nawet usunął wszystkie jego książki z ich sklepu internetowego.
However, when I asked Kris why he wouldn't release a public statement to warn the church of the fraudulent words of knowledge, he said it would be too damaging to the prophetic movement.
Kiedy jednak zapytałem Chrisa, dlaczego nie wyda publicznego oświadczenia, aby ostrzec Kościół przed oszukańczymi słowami wiedzy, powiedział, że byłoby to zbyt szkodliwe dla ruchu proroczego.
I wouldn't say all of this if I didn't have the receipts.
Nie powiedziałbym tego wszystkiego, gdybym nie miał dowodów.
I still have the texts.
Wciąż mam te wiadomości.
What this text reveals is absolutely damning for both Shawn Bolz and Kris Vallotton.
To, co ujawnia ta treść, jest absolutnie potępiające zarówno dla Shawna Bolza, jak i Chrisa Vallotona. Justin Peters jest liderem w demaskowaniu oszustów takich jak Shawn Bolz i Kris Vallotton w kościele chrześcijańskim.
Justin Peters is on the forefront of exposing frauds like Shawn Bolz and Kris Vallotton in the Christian church.
Oto, co Justin miał do powiedzenia na temat tej wiadomości, którą właśnie zobaczyliśmy.
And here's what Justin had to say about the text that we just saw.
So this person who used to work very closely with Shawn Bolz says that he or she knew the uh, Shawn's words of knowledge were fake.
Tak więc osoba, która kiedyś bardzo blisko współpracowała z Shawnem Bolzem, twierdzi, że wiedziała, iż słowa wiedzy Shawna były fałszywe.
He, he went data mining.
On wyszukiwał dane.
He was finding this information on the internet, on social media.
Znajdował te informacje w internecie, w mediach społecznościowych.
This is someone who used to work for Shawn Bolz.
To mówi ktoś, kto pracował dla Shawna Bolza. Kris Vallotton wiedział o Shawnie Bolzu, że był oszustem.
Kris Vallotton knew this about Shawn Bolz, that he was a fraud. But he said nothing.
Ale nic nie powiedział. Nie wydał publicznego oświadczenia, ponieważ byłoby to zbyt szkodliwe dla ruchu proroczego.
He didn't make a public statement because to do so would be too damaging to the prophetic movement. You know what's damaging to the prophetic movement?
Czy wiesz, co jest szkodliwe dla ruchu proroczego?
Here's the most, the most damaging thing to the prophetic movement is the prophetic movement, because they just cover for each other, and they are, every single one of them are false prophets.
Najbardziej szkodliwą rzeczą dla ruchu proroczego jest ruch proroczy, ponieważ po prostu chronią się nawzajem i każdy z nich jest fałszywym prorokiem.
And they know the truth.
Znają prawdę, znają prawdę o sobie nawzajem i nic nie mówią.
They know the truth about each other, and they don't say anything.
It would be too damaging to the prophetic movement.
Bo byłoby to zbyt szkodliwe dla ruchu proroczego.
The fact that Chris actively chose not to warn the public about someone he knew was a liar and a fraud tells us a lot about Chris as well.
Fakt, że Chris aktywnie zdecydował się nie ostrzec opinii publicznej przed kimś, o kim wiedział, że jest kłamcą i oszustem, również wiele nam mówi o Chrisie.
These people seem to care more about their own reputation and image than about the truth.
Wygląda na to, że tym ludziom bardziej zależy na własnej reputacji i wizerunku niż na prawdzie. Teraz, gdy mamy już trochę więcej kontekstu dotyczącego Shawna Bolza i Bethel, posłuchajmy więcej o tym, co
Now that we have some more context regarding Shawn Bolz and Bethel, let's hear more of what Jubilee had to say.
Now, Bethel is aware of this situation and they have not said a word.
Jubilee miała do powiedzenia. Bethel jest świadomy tej sytuacji i nie powiedział ani słowa. W rzeczywistości mam kilka wiadomości tekstowych od jednego z liderów Bethel na temat tego, dlaczego zdecydował się nie ujawniać tych informacji i nie byłam pewna, czy chce się nimi podzielić, ale pewien podcast już to zrobił.
I actually have some text messages from one of the leaders of Bethel on why he decided to not come forward with this information, and I wasn't sure if I wanted to share those text messages, but a podcast did.
Czuję się więc w porządku, dzieląc się nimi teraz, ponieważ to nie ja ujawniam je światu.
So I feel kind of okay sharing it now because I'm not the one releasing it to the world. It's already out there on this podcast.
To już jest w tym podcaście, ale najpierw opowiem o tym, jak bezpośrednio wpłynęło to na moje życie i prawie mnie zabiło.
But first, I'm going to tell you about how it directly impacted my life and almost killed me.
W dwa tysiące piętnastym roku spotykałam się z mężczyzną, nazwijmy go Ted, z którym byłam zaledwie miesiąc.
In twenty fifteen, I was dating a man, let's call him Ted, and we had only been dating for about a month. So this church conference happened, and I am still getting to know this guy.
Odbyła się wówczas konferencja kościelna. Wciąż poznawałam tego mężczyznę, był starszy ode mnie o dziesięć lat.
He was ten years older than me. It's a long story, but essentially at this conference, my ex was called out by Shawn Bolz, and I am going to play that clip for you now.
To długa historia, ale zasadniczo na tej konferencji mój były został wezwany przez Shawna Bolza i zamierzam teraz odtworzyć ten klip.
When you handed me the phone last night, um, I saw fifty, but I know that fifty is Jubilee year.
Kiedy wczoraj wieczorem podałeś mi telefon, zobaczyłem pięćdziesiąt, ale wiem, że pięćdziesiąt to rok jubileuszowy, Jubilee.
There's something about God's giving you a Jubilee. What does that mean to you?
Jest coś takiego, że Bóg dał ci jubileusz, Jubilee. Czy to coś dla ciebie znaczy?
Oh, your girlfriend's name is Jubilee.
O, twoja dziewczyna nazywa się Jubilee?
That's awesome. Well, God's giving you this girl.
To niesamowite. Bóg dał ci tę dziewczynę.
And when we ordered the food this morning, they, the, by the way, this is a huge, huge advertisement in the midst of prophesying, and it's a prophetic advertisement that that Tomato Pie Cafe place is like level ten awesome.
Kiedy zamówiliśmy jedzenie dziś rano, tak przy okazji, jest to ogromna, ogromna reklama w środku proroctwa. I jest to prorocza reklama, że miejsce Tomato Pie Cafe jest niesamowite na poziomie dziesięć.
And we've been eating there for the mornings, and it's like they've been bringing us food timely enough, and they're amazing.
Jedliśmy tam rano i uprzejmie przynosili nam jedzenie. Są niesamowici.
But does she have something to do with the Tomato Pie Cafe?
Ale czy ona ma coś wspólnego z tym miejscem?
Does she? She works there, okay.
Pracuje tam! Okej.
It's Jubilee from Tomato Pie Cafe.
Jubilee z Tomato Pie Cafe.
So that is the clip, and that is where he said that God was giving him Jubilee.
To jest ten klip, w którym powiedział, że Bóg dał mu Jubilee. Z perspektywy czasu wiem, że miejsce, w którym pracowałam, było na Facebooku.
Now, in hindsight, I know that where I worked was on Facebook. The fact that we were in a relationship was also on Facebook, and he had met my ex the day before, so he was able to go home and find all that information.
Fakt, że byliśmy w związku, również był na Facebooku. A on spotkał mojego byłego dzień wcześniej, był więc w stanie wrócić do domu i znaleźć wszystkie te informacje.
This is pure evil.
To czyste zło.
Shawn is playing games with people's entire lives here.
Shawn igra tutaj z życiem innych ludzi.
He's looking up information about people's relationship statuses, and he's telling them that God wants them to be married, even while he fully knows that God did not at all tell him that.
Wyszukuje informacje o statusach związków ludzi i wmawia im, że Bóg chce, by się pobrali, choć doskonale wie, że Bóg wcale mu tego nie powiedział.
It's hard to put into words how highly esteemed this man is in these religious circles, Bethel being the main hub of these religious circles.
Trudno wyrazić słowami, jak wysoko ceniony jest ten człowiek w tych kręgach religijnych, a Bethel jest głównym ośrodkiem tych kręgów religijnych.
And essentially, you just kind of believe that anything that this man says is like the word of God, because he was a very esteemed prophet and had a stamp of approval from Bethel.
Zasadniczo po prostu wierzysz, że wszystko, co mówi ten człowiek, jest jak słowa od Boga, ponieważ był bardzo szanowanym prorokiem i miał pieczęć zatwierdzenia z Bethel.
We ended up getting married later that year, and he immediately turned abusive.
Skończyło się na tym, że pobraliśmy się pod koniec tego roku, a on natychmiast stał się agresywny.
And I suffered through about four years of horrible physical, spiritual, mental abuse, and it was absolutely traumatic.
Cierpiałam przez około cztery lata okropnego fizycznego, duchowego i psychicznego znęcania się. I skończyło się na tym, że kilka lat po ślubie próbował mnie udusić.
And he ended up strangling me a couple years into our marriage. And I did not leave this relationship because of what Shawn Bolz said.
A ja nie opuściłam tego związku z powodu tego, co powiedział Shawn Bolz.
I thought that God wanted me to be with this man.
Myślałam, że Bóg chciał, abym była z tym mężczyzną. I uwolnienie się od tego wszystkiego było dla mnie psychiczną udręką.
And it was mental anguish to unpack all of that. Obviously, I've deconstructed a lot since leaving Bethel.
Oczywiście od czasu opuszczenia Bethel wiele uległo dekonstrukcji, ale w tamtym czasie starałam się na chłodno wierzyć, że ten prorok wiedział, jaka jest wola Boża.
Um, but at the time, I was still drinking the Kool-Aid and thought that this prophet knew what God's will was. So it took the second time that he strangled me for me to finally leave.
Dopiero za drugim razem, gdy próbował mnie udusić, w końcu odeszłam.
And even in leaving, I was so tormented by this decision because I didn't know if I was outside of the will of God.
Ale nawet odchodząc, byłam tak udręczona tą decyzją, ponieważ nie wiedziałam, czy nie znalazłam się poza wolą Boga.
He strangled me for the last time in January twenty twenty, and I wasn't able to swallow without pain for ten days.
Po raz ostatni dusił mnie w styczniu dwa tysiące dwudziestego roku i przez dziesięć dni nie byłam w stanie przełykać bez bólu.
And it was a very, very scary situation.
To była bardzo, bardzo przerażająca sytuacja.
Look up the statistics on your likelihood of being unalived after you have been strangled.
Sprawdź statystyki dotyczące prawdopodobieństwa pozostania przy życiu po duszeniu.
I'm very lucky to be alive.
Mam wielkie szczęście, że żyję.
And just so happened in twenty twenty is when everything came out about Shawn.
I tak się złożyło, że w dwa tysiące dwudziestym roku wszystko wyszło na jaw na temat Shawna, ale wyszło to za kulisami i nikt nie powiedział ani słowa.
But it came out behind the scenes and nobody said a freaking word.
Tak więc Jubilee prawie umarła z powodu fałszywego proroctwa, które dał Shawn, i kościół Bethel dokładnie wiedział, co się stało, ale nikt z kościoła Bethel nic nie powiedział ani nie ostrzegł przed Shawnem Bolzem.
So Jubilee almost died because of a fake prophecy that Shawn gave, and Bethel Church knows exactly what happened, yet nobody from Bethel Church said anything or gave any warnings about Shawn Bolz. Keep in mind that Bethel Church has closely partnered with and promoted Shawn Bolz to its enormous number of followers.
Należy pamiętać, że kościół Bethel ściśle współpracował z Shawnem Bolzem i promował go wśród ogromnej liczby swoich zwolenników. Bill Johnson jest starszym przywódcą w kościele Bethel, a oto klip z kanału Stevena Kozara The Messed Up Church, który pokazuje bardzo bliskie relacje Billa Johnsona z Shawnem Bolzem, a także Shawna wykonującego swój przekręt z tabletem tuż przed Billem.
Bill Johnson is the senior leader at Bethel Church, and here's a clip from Stephen Kozar's channel, The Messed Up Church, that shows Bill Johnson's very close relationship with Shawn Bolz, as well as Shawn doing his scam with his tablet right in front of Bill.
One of our dearest friends, one of our most trusted friends, is Shawn Bolz.
Jednym z naszych najdroższych przyjaciół, jednym z naszych najbardziej zaufanych przyjaciół jest Shawn Bolz.
So we're gonna try this out.
Więc spróbujmy tego.
Please, Jesus, come.
Proszę Jezu, przyjdź!
Is there a Kenny or Kenneth Ray and a Patricia Liu who came together?
Czy jest tu Kenny lub Kenneth Ray i Patricia Lou, którzy przyszli razem?
A Kenny or Kenneth Ray and a Patricia Liu who came together.
Kenny lub Kenneth Ray i Patricia Lou, którzy przyszli razem.
Help me find them. Are they here?
Pomóżcie mi ich znaleźć, czy są tutaj, czy istnieją naprawdę.
Are they real?
Given Bill Johnson and Bethel Church's close relationships with Shawn Bolz, don't you think they should feel an obligation to warn people about a person who is blatantly faking prophecies and destroying people's lives with these fake prophecies?
Biorąc pod uwagę bliskie relacje Billa Johnsona i kościoła Bethel z Shawnem Bolzem, czy nie sądzisz, że powinni oni czuć się zobowiązani do ostrzegania ludzi przed osobą, która jawnie daje fałszywe proroctwa i niszczy nimi ludzkie życie?
And even after irrefutable proof had already come out from numerous sources about Shawn's blatant scams and lies, Bill continued to promote Shawn.
I nawet po tym, jak z wielu źródeł pojawiły się już niezbite dowody na temat rażących oszustw i kłamstw Shawna, Bill nadal promował Shawna.
This is from twenty twenty-three, long after Shawn's grift had already been clearly exposed numerous times.
To jest z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, długo po tym, jak oszustwo Shawna zostało już wyraźnie ujawnione wiele razy. Ta książka, którą napisał Shawn, Bill, napisałeś przedmowę do tej książki.
This book that Shawn wrote, but Bill, you wrote the foreword to this book. It's called Translating God, Hearing God's Voice for Yourself and the world around, world around you.
Nosi ona tytuł Tłumaczenie Boga, słyszenie głosu Boga dla siebie i otaczającego nas świata.
So honestly, if you've been in a place where, how do I possibly hear God's voice?
Więc szczerze, jeśli byłeś w miejscu, w którym zastanawiałeś się, jak mogę usłyszeć Boga, ale napisałeś, że była to jedna z najbardziej
But you wrote that this was one of the most exciting books that
Yeah.
ekscytujących książek, jakie przeczytałeś.
you had read. Why was that?
Dlaczego? Cóż, książka sama w sobie jest niesamowita, a świadectwo życia, które ją wspiera, dodaje jej mocy.
Um, well, the book by itself is incredible. Knowing the life that backs it up adds a, a power to it.
Bill Johnson mówi, że książka sama w sobie jest niesamowita, ale świadectwo życia, które ją wspiera, jest potężne.
Bill Johnson says that the book by itself is incredible, but knowing the life that backs it up is powerful, makes it all the more powerful.
Czyni ją jeszcze potężniejszą.
Many, many people have already pointed out that Shawn is an obvious liar and charlatan, and it's pretty much an impossibility that Bill Johnson does not know anything about this.
Wiele, wiele osób wskazało już, że Shawn jest oczywistym kłamcą i szarlatanem i to, że Bill Johnson nic o tym nie wie, jest prawie niemożliwe.
All the way back in twenty sixteen, Stephen Kozar from the Messed Up Church and Chris Rosebrough from Fighting for the Faith had already exposed Shawn as getting his prophecies from the internet.
Już w dwa tysiące szesnastym roku Steven Kozar z Messed Up Church i Chris Rosebrough z Fighting for the Faith ujawnili, że Shawn czerpie swoje proroctwa z internetu.
So back in April of the year two thousand sixteen, Chris Rosebrough and myself were already
Tak więc już w kwietniu dwa tysiące szesnastego roku Chris Rosebrough i ja ostrzegaliśmy ludzi Przed tym ewidentnie fałszywym prorokiem.
Warning people about this obviously fake prophet. In case you didn't know it, Chris Rosebrough had a Fighting for the Faith podcast before he had a YouTube channel.
Gdybyś nie wiedział, Chris Rosebrough prowadził podcast Fighting for the Faith, zanim założył kanał na YouTube. W tamtym czasie to ja pisałem większość tekstów dla Pirate Christian Media.
And I was the guy doing most of the writing for Pirate Christian Media at that time. In fact, I wrote this really funny satire article.
W tamtym czasie napisałem naprawdę zabawny artykuł satyryczny.
Shawn Bolz does Google cold reading at the send as Holy Spirit takes a nap.
Shawn Bolz czyta Google na zimno, gdy Duch Święty ucina sobie drzemkę.
I'll put a link to it.
Zamieszczę do niego link. Jest naprawdę zabawny.
It's actually really funny. I forgot I even wrote this.
Zapomniałem, że w ogóle to napisałem.
Here's the first video.
Oto pierwsze wideo.
I'm pretty sure the first video that Chris Rosebrough did on Fighting for the Faith in October of the year two thousand eighteen.
Jestem prawie pewien, że pierwsze wideo, które Chris Rosebrough zrobił Fighting for the Faith w październiku dwa tysiące osiemnastego roku.
I'm gonna play just a little excerpt of that.
Odtworzę tylko mały fragment.
Church, but I saw um, a Dana who's connected to a Michael John.
Ale widziałem Danę, która jest powiązana z Michaelem Johnem.
Does that make sense to somebody?
Czy to ma dla kogoś sens?
A Dana who's connected to Michael John.
Dana powiązana z Michaelem Johnem?
Right here? Are you Dana?
Jesteś tutaj? Jesteś Dana?
Now, note here he's claiming, is there a Dana here related to a Michael John?
Zwróć uwagę na to, o co on pyta. Czy jest tu Dana związana z Michaelem Johnem?
And uh, we'd like to point out that there on the table in front of Shawn Bolz is an internet-connected device.
Chciałbym zauważyć, że na stole przed Shawnem Bolzem znajduje się urządzenie podłączone do internetu.
Looks like an iPad to me.
Dla mnie to wygląda jak iPad.
Now, personally, I don't think Shawn was actively looking up information about people while he's giving these fake prophecies, so I don't think it matters if the tablet is internet connected or not.
Osobiście nie sądzę, aby Shawn aktywnie wyszukiwał informacje o ludziach podczas wygłaszania tych fałszywych proroctw, dlatego nie sądzę, aby miało znaczenie, czy tablet jest podłączony do internetu, czy nie.
I think Shawn probably looked up the information the day before and wrote down the information on the tablet or something like that.
Myślę, że Shawn prawdopodobnie sprawdził informację dzień wcześniej i zapisał je na tablecie lub coś w tym rodzaju.
But the result is the same.
Ale rezultat jest taki sam.
Shawn's prophecies are very clearly social media research, not the voice of God.
Proroctwa Shawna są bardzo wyraźnie wynikami poszukiwań w mediach społecznościowych, a nie głosem Boga. Oto Stephen Kozar udowadniający, że wszystkie informacje, które Shawn podaje podczas tego rzekomego proroctwa, pochodzą bezpośrednio z internetu, a nie od Boga.
Here is Stephen Kozar proving that all of the information that Shawn gives during this supposed prophecy came directly from the internet and not from God.
Na zawsze.
Forever. We bless you.
Błogosławimy Cię. Oto wideo, które nakręciłem w marcu dwa tysiące dwudziestego roku i możesz zobaczyć, jak Shawn używa swojego smartfona i rozgłasza informacje, które, jak pokażę w tym filmie, pochodzą bezpośrednio z różnych kont mediów społecznościowych tego młodego mężczyzny, z którym rozmawia.
Here's that video I made in March of twenty twenty, and you can see how Shawn is using his smartphone and he's calling out information that I will show in this video comes directly from various social media accounts of the young man he's talking to.
And I'm looking for a Dennis who you're either from the Ukraine or your parents were, and you moved to America, and I think to Washington State or Washington, D C.
Szukam Denisa, który albo pochodzi z Ukrainy, albo z Ukrainy pochodzili jego rodzice. Przeprowadziłeś się do Ameryki i myślę, że do stanu Waszyngton lub Waszyngtonu.
There's a Dennis who your parents were from the Ukraine.
Jest tu Denis, którego rodzice pochodzą z Ukrainy.
You moved into America.
Przeprowadziłeś się do Ameryki.
Help me out here. Is there a Dennis?
Pomóżcie mi. Czy jest jakiś Denis?
We've only done this in stadiums this big a few times.
Robiliśmy to na tak dużych stadionach tylko kilka razy, to trochę trudne.
It's a little hard.
Every single thing that Shawn says comes directly from the social media accounts of Dennis.
Każda informacja, o której mówi Shawn, pochodzi bezpośrednio z kont Denisa w mediach społecznościowych. To nie jest przepowiednia, to jest sztuczka.
This is not prophecy. This is a trick. All of the personal details about this young man were very easy to find on the internet.
Wszystkie dane osobowe tego młodego człowieka były bardzo łatwe do znalezienia w internecie. Pokażę ci, co mam na myśli.
Here, let me show you what I mean.
I'm looking for a Dennis who you're either from the Ukraine or your parents were,
Szukam Denisa, który albo pochodzi z Ukrainy, albo z Ukrainy pochodzili jego rodzice.
My family comes from a Ukrainian background.
Moja rodzina pochodzi z Ukrainy.
and you moved to America, and I think to Washington State or Washington, D C, to Washington State or Washington, D C.
Przeprowadziłeś się do Ameryki i myślę, że do stanu Waszyngton lub Waszyngtonu.
And I just see like um, um, Pennsylvania, Pennsylvania.
Widzę Pensylwanię.
Not just send you, but commission you over the Ukraine and Eastern Europe.
Nie tylko wysyłam cię, ale zlecam ci pracę nad Ukrainą i Europą Wschodnią i wydarzy się coś, o czym nawet nie śniłeś.
And something's gonna happen like you can't even dream of.
Something's gonna happen like you can't even dream up.
I wydarzy się coś, o czym nawet nie śniłeś.
Really? This is supposed to be God talking?
Naprawdę to ma być przemawianie Boga?
A God who apparently can't even be specific?
Boga, który najwyraźniej nawet nie potrafi być konkretny?
Watch how both Chris Reed and Shawn Bolz talk on behalf of a God who isn't really sure what he's talking about.
Zobacz, jak Chris Reed i Shawn Bolz mówią w imieniu Boga, który tak naprawdę sam nie jest pewien, o czym mówi. Shawn powinien się bardzo, bardzo bać, ponieważ czyni absolutną kpinę z imienia Boga, wygłaszając te internetowe proroctwa w imieniu Boga.
Shawn should be very, very afraid because he is making an absolute mockery of God's name by giving these internet prophecies in the name of God.
So now, knowing all that we know about just how complicit the leaders of Bethel Church are regarding Sean's scams, let's take a look at another leaked text from Kris Vallotton.
Więc teraz wiedząc wszystko, co wiemy o tym, jak współwinni są przywódcy kościoła Bethel w związku z oszustwami Shawna, spójrzmy na kolejny przeciek tekstu od Chrisa Vallotona.
You're going to have to understand that I have no authority over Sean.
Musisz zrozumieć, że nie mam żadnego autorytetu nad Shawnem, on nie pracuje dla mnie, nie należy do mojej organizacji.
He doesn't work for me. He doesn't belong to my organization. And I flew down to meet with him, spent the entire day there, and flew back.
Poleciałem się z nim spotkać, spędziłem tam cały dzień i wróciłem.
I asked him to clean up his mess, and he has evidently decided not to do that.
Poprosiłem go, aby posprzątał swój bałagan, a on najwyraźniej postanowił tego nie robić.
We've decided to not have him minister in our network anymore, and made it very clear that until he repents, you can't have any influence in anything that we do.
Postanowiliśmy, że nie będzie już usługiwał w naszej sieci i bardzo wyraźnie zaznaczyliśmy, że dopóki nie okaże skruchy, nie może mieć żadnego wpływu na nic, co robimy.
If he worked for me, or was licensed through our organization, or even had a deeper connection to us, I would certainly be able to do more.
Gdyby pracował dla mnie lub był licencjonowany przez naszą organizację, lub nawet miał z nami głębszy związek, z pewnością byłbym w stanie zrobić coś więcej.
If you feel like you need to sue him, then maybe that's what you should do.
Jeśli czujesz, że musisz go pozwać, to może właśnie to powinieneś zrobić.
Again, I'm not telling you to do that. I'm just telling you that if you want to take this further, then I recommend that you do something that lights a fire under him.
Ponownie nie każę ci tego robić. Mówię ci tylko, że jeśli chcesz posunąć się w tej sprawie dalej, to radzę ci zrobić coś, co rozpali pod nim ogień.
I'm very sorry for your pain. I totally understand how you feel.
Bardzo mi przykro z powodu twojego bólu, całkowicie rozumiem, jak się czujesz, po prostu nie mamy wpływu na jego życie.
It's just that we have no authority in his life. Chris says that he would be more proactive in warning people about Sean if Sean had a deeper connection to us.
Chris twierdzi, że byłby bardziej proaktywny w ostrzeganiu ludzi przed Shawnem, gdyby Shawn miał z nimi głębszy związek.
But we already just saw Bill Johnson, Chris's boss and the leader of Bethel Church, appear one-on-one with Shawn Bolz on two separate occasions, completely promoting Sean with absolutely zero qualifications.
Ale właśnie widzieliśmy Billa Johnsona, szefa Chrisa i lidera Bethel Church, występującego ramię w ramię z Shawnem Bolzem przy dwóch różnych okazjach, w pełni promując Shawna przy jego całkowicie zerowych kwalifikacjach.
I'd say that looks like a pretty deep connection to me.
Powiedziałbym, że wygląda mi to na dość głębokie powiązania.
I don't know about you, but it seems pretty clear that Chris cares more about preserving the reputation of the prophetic movement than he is about telling people the truth about an obvious scammer and liar who his very church has promoted and platformed.
Nie wiem jak ty, ale wydaje mi się całkiem jasne, że Chrisowi bardziej zależy na zachowaniu reputacji ruchu proroczego niż na mówieniu ludziom prawdy o oczywistym oszuście i kłamcy, którego promował i wspierał jego kościół. Oto więcej rozmów Billa Johnsona i Shawna Bolza, które pokazują, że są oni rzeczywiście bardzo bliskimi partnerami w służbie.
Here's more of Bill Johnson speaking with Shawn Bolz, demonstrating that they are indeed very close partners in ministry.
They're leaving the church because they're looking for the authentic.
Opuszczają Kościół, ponieważ szukają autentyczności.
And he thinks you're gonna find the authentic at Bethel or with Shawn Bolz, with the angel feathers that don't exist and the words of knowledge from God that's coming from social media.
I on uważa, że autentyczność można znaleźć w Bethel lub u Shawna Bolza z anielskimi piórami, które nie istnieją i słowami wiedzy od Boga, które pochodzą z mediów społecznościowych.
You can't make this stuff up, friends.
Nie możesz wprost wymyślić takich rzeczy.
I mean, you cannot make this stuff up.
Nie możesz tego wymyślić. To po prostu niewiarygodne.
It's just unbelievable. The, the depth and the, the widespread nature of the deception in the charismatic movement is breathtaking.
Głębokość i szeroko rozpowszechniona natura zwodzenia w ruchu charyzmatycznym zapiera dech w piersiach.
They say that people are leaving the church because they want authenticity.
Mówią, że ludzie opuszczają swój kościół, ponieważ chcą autentyczności.
This is so ironic, considering there's absolutely nothing authentic about what Sean or Bill is doing.
Jest to ironiczne, biorąc pod uwagę, że nie ma absolutnie nic autentycznego w tym, co robi Shawn lub Bill.
They are literally lying about and covering up fake prophecies.
Dosłownie kłamią i tuszują fałszywe proroctwa. Oto kolejny tekst od Chrisa Vallotona, który wyciekł.
Here is another text that was leaked from Kris Vallotton.
W tym momencie nie zamierzamy publicznie wypowiadać się na temat Shawna.
At this point, we don't intend to make a public statement about Sean. As you pointed out, a public statement wouldn't just hurt Sean, but the entire prophetic ministry worldwide.
Jak zauważyłeś, publiczne oświadczenie zaszkodziłoby nie tylko Shawnowi, ale całej proroczej służbie na całym świecie.
I noticed that Sean doesn't do words of knowledge anymore.
Zauważyłem, że Shawn nie przekazuje już słów wiedzy.
I also think that he lost his house.
Wydaje mi się też, że stracił dom, przynajmniej tak słyszałem.
At least, that's what I heard.
Nie wiem, czy to prawda, ale na to wygląda.
I don't know if it's true, but it seems like it. I have no relationship with him anymore, and I don't want one.
Nie mam już z nim żadnych relacji i nie chcę ich mieć.
It seems that there is another scandal related to Shawn Bolz supposedly losing his house.
Wygląda na to, że mamy do czynienia z kolejnym skandalem związanym z rzekomą utratą domu przez Shawna Bolza.
Losing his house, I, Shawn Bolz is, <laughs> this is a whole other story that um, uh, Steve Kozar and Chris Rosebrough Have covered, but he sold his house to a, a member of uh, B L M, Black Lives Matter, and there's a whole scandal in and of itself with that.
Stracił dom? Shawn Bolz? To zupełnie inna historia, którą opisali Steve Kozar i Chris Rosebrough. Sprzedał swój dom członkowi B L M, Black Lives Matter, co samo w sobie jest skandalem.
Again, we are seeing that Chris refuses to put out a public statement warning people about Shawn Bolz because it would give the prophetic ministry a bad name.
Widzimy, że Chris odmawia wydania publicznego oświadczenia ostrzegającego ludzi przed Shawnem Bolzem, ponieważ nadałoby to proroczej służbie złą sławę.
But what about warning people about Shawn so that there are no more victims like Jubilee?
Ale co z ostrzeżaniem ludzi przed Shawnem, aby nie było więcej ofiar takich jak Jubilee?
Isn't that a good reason to put out a public statement warning people about Shawn?
Czy nie jest to dobry powód, aby wydać publiczne oświadczenie ostrzegające ludzi przed Shawnem?
Here is another text from Kris Vallotton that shows a shocking lack of awareness of his and Bethel Church being complicit in all of this.
Oto kolejny tekst Chrisa Vallotona, który pokazuje szokujący brak świadomości, że on i Kościół Bethel są współwinni w tym wszystkim.
We also have talked to his board individually and together.
Rozmawialiśmy również z jego zarządem indywidualnie i razem.
We've asked them to pull him out of ministry.
Poprosiliśmy ich o wycofanie go ze służby.
At this point, they don't want to do that, which I think is a major mistake, but they have official authority to remove him.
W tym momencie nie chcą tego zrobić, co moim zdaniem jest poważnym błędem, ale mają oficjalny autorytet, by go usunąć.
I honestly don't understand why they don't.
Szczerze mówiąc, nie rozumiem, dlaczego tego nie robią.
Danny laid out all of them facts and evidence.
Danny przedstawił wszystkie fakty i dowody.
I've talked to Cheyenne, Ed Silvoso, John Arnott, and the Bakers about Shawn.
Rozmawiałem z Sheanem, Edem Silvoso, Johnem Arnottem i Bakerami na temat Shawna.
My take is that God is going to deal with him.
Moje zdanie jest takie, że Bóg się z nim rozprawi i nie chciałbym być na jego miejscu.
I wouldn't want to be in his shoes. Chris says, I wouldn't want to be in his shoes.
Chris mówi, nie chciałbym być na jego miejscu, ale odmawia wydania publicznego oświadczenia ostrzegającego ludzi przed kimś, kogo nie tylko zna jako rażącego kłamcę i szarlatana, ale także jako kogoś, kogo Kościół Bethel publicznie promował i wspierał w przeszłości.
But Chris is refusing to put out a public statement warning people about someone he not only knows as a blatant liar and charlatan, but also as someone Bethel Church has publicly promoted and platformed in the past. I myself would not want to be in Chris's shoes right now either.
Ja sam nie chciałbym być też teraz na miejscu Chrisa.
There are many, many more people who have partnered with Shawn Bolz in the past who seem to be refusing to say anything publicly about Shawn's scams and lies.
Jest wiele, wiele więcej osób, które współpracowały z Shawnem Bolzem w przeszłości, a które wydają się odmawiać powiedzenia czegokolwiek publicznie na temat oszustw i kłamstw Shawna.
Here's an image of Shawn with Heidi Baker, another very prominent teacher in the New Apostolic Reformation movement, Daniel Kolenda, C E O of Christ for All Nations and the lead pastor at Nations Church in Orlando, Florida, and Rodney Howard-Browne, pastor of the River Church in Tampa Bay, Florida.
Oto zdjęcie Shawna z Heidi Baker, inną bardzo znaną nauczycielką w ruchu Nowej Reformacji Apostolskiej, Danielem Kolendą, dyrektorem generalnym Christ for All Nations i głównym pastorem w Nations Church Orlando na Florydzie oraz Rodneyem Howardem Brownem, pastorem River Church w Tampa Bay na Florydzie.
And here is an image of Shawn with Benny Hinn, infamous for his fraudulent healing crusade, Todd White, infamous for his fake leg lengthening routines, and Michael Koulianos, founder of Jesus Image and co-founder of the Send Movement.
A oto zdjęcie Shawna z Bennym Hinnem, znanym z oszukańczych krucjat uzdrawiających, Toddem White'em, znanym z fałszywych metod wydłużania nóg, oraz Michaelem Koulianosem, założycielem Jesus Image i współzałożycielem Send Movement.
These are all people who very likely knew of the evidence against Shawn, yet still chose to promote and be associated with him.
Są to ludzie, którzy najprawdopodobniej znali dowody przeciwko Shawnowi, a mimo to zdecydowali się go promować i być z nim związani.
All of these popular, supposedly Christian teachers are deeply intertwined with one another and are complicit in covering up each other's lies.
Wszyscy ci popularni, rzekomo chrześcijańscy nauczyciele są ze sobą głęboko powiązani i są współwinni wzajemnego tuszowania swoich kłamstw. Oto kolejny tekst od Chrisa Vallotona.
Here's another text from Kris Vallotton.
Nie mamy już kontraktu z T B N, nie widziałem Matta Croucha od ponad roku, ale nie zamierzam przyjmować roli polegającej na chodzeniu od służby do służby i mówieniu im, że Shawn dawał fałszywe prorocze słowa.
We no longer have a contract with T B N. I haven't seen Matt Crouch in over a year, but I'm not going to take the role of going from ministry to ministry and telling them that Shawn was giving bad prophetic words. I don't have time to do that.
Nie mam na to czasu, nie mam ochoty dzwonić za każdym razem, gdy widzę Shawna na nowej scenie.
I have no desire to call around every time I see Shawn on a new platform. I've told many leaders in our network about Shawn's dishonest prophetic ministry.
Powiedziałem wielu liderom w naszej sieci o nieuczciwej proroczej służbie Shawna, większość z nich go wycofała, inni dzwonili do mnie i pytali, co o tym myślę.
Most of them have canceled him. Others have called me and asked me what I think. I didn't realize that Shawn's books were still in our bookstore.
Nie zdawałem sobie sprawy, że książki Shawna wciąż są w naszej księgarni, poproszę o ich usunięcie ze sklepu i naszej witryny.
I will have them taken out of the store and off of our site. I did have a conversation with him about four months ago and told him that he wasn't to ask any of our team to be on his podcast.
Rozmawiałem z nim około cztery miesiące temu i powiedziałem mu, że nie powinien prosić nikogo z naszego zespołu o udział w jego podcastach.
I told him that he needs to clean up his mess before he has a relationship with any of our ministries.
Powiedziałem mu, że musi posprzątać swój bałagan, zanim nawiąże relację z którąkolwiek z naszych służb.
Well, Chris doesn't actually need to follow Shawn around at all.
Cóż, Chris wcale nie musi podążać za Shawnem, mógłby po prostu sam wydać jedno publiczne oświadczenie.
He could just make one public statement himself. That's something really easy to do.
To naprawdę łatwe do zrobienia, ale z jakiegoś powodu Chris tego nie robi.
But for some reason, Chris will not do that.
Magazyn Charisma jest jedną z największych, jeśli nie największą publikacją w charyzmatycznym świecie i nie tylko strona internetowa nadal zawiera artykuły napisane przez Shawna, ale on sam nadal pisze dla magazynu Charisma do dziś.
Charisma Magazine is one of the largest, if not the largest, publications within the charismatic world. And not only does the website still include articles written by Shawn, Shawn even still writes for Charisma Magazine to this day. His latest article for the magazine is from August eighteenth, twenty twenty-four.
Jego najnowszy artykuł dla magazynu pochodzi z osiemnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Prophecy Today U K to kolejny znany wydawca treści charyzmatycznych, który opublikował artykuły demaskujące Shawna Bolza jako fałszywego proroka.
Prophecy Today U K is another prominent publisher of charismatic content, has published articles exposing Shawn Bolz as a false prophet. Here's a series titled, which examines the very public ministry of Shawn Bolz.
Oto tytuł tej serii, która analizuje publiczną posługę Shawna Bolza.
And Patheos, all the way back in twenty seventeen, had also already published an article titled Shawn Bolz, Exposing a Fraudulent Charismatic Prophet.
Już w dwa tysiące siedemnastym roku Patheos opublikował artykuł zatytułowany Shawn Bolz – Demaskowanie fałszywego charyzmatycznego proroka.
Are we supposed to believe that none of those people that we've seen partnering with and promoting Shawn Bolz, such as Bill Johnson, Heidi Baker, Benny Hinn, and Todd White, knew about any of these very serious allegations regarding Shawn?
Czy mamy uwierzyć, że żadna z tych osób, które widzieliśmy, współpracujących i promujących Shawna Bolza, takich jak Bill Johnson, Heidi Baker, Benny Hinn i Todd White, nie wiedziała o żadnym z tych bardzo poważnych zarzutów dotyczących Shawna?
No, of course not. These people knew, but they hoped their followers wouldn't know, to build up the credibility of the prophetic movement.
Oczywiście, że nie. Ci ludzie wiedzieli, ale mieli nadzieję, że ich zwolennicy się nie dowiedzą, aby zbudować wiarygodność ruchu proroczego. Shawn opublikował oświadczenie na swojej stronie internetowej, aby odnieść się do reakcji na niego i jego posługę, ale jest naprawdę kiepskie.
Shawn put out a statement on his website to address the backlash against him and his ministry, but it's really bad. The statement is full of vague language like this.
Oświadczenie jest pełne ogólników takich jak ten.
As a ministry, we would never condone and we would refute that we would ever find information online to prophesy over people.
Jako służba nigdy nie przyzwalaliśmy i zaprzeczaliśmy, że kiedykolwiek znaleźliśmy informacje w internecie, aby prorokować o ludziach, ponieważ zdarzyło się to w przeszłości z kilkoma osobami.
Because this has happened historically with a few individuals, there is a suspicion that has been created, specifically from twenty sixteen to twenty nineteen, when we were traveling full-time and modeling and teaching in the body of Christ how to pursue the spiritual gift of words of knowledge, which hasn't had a lot of teaching around it up until this current generation.
Istnieje podejrzenie, które zrodziło się szczególnie w latach dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące dziewiętnastego, kiedy podróżowaliśmy w pełnym wymiarze godzin, modelując i nauczając w ciele Chrystusa, jak realizować duchowy dar słowa wiedzy, który nie był przedmiotem nauczania aż do obecnego pokolenia.
There is absolutely zero apology and absolutely zero acknowledgement of wrongdoing, despite the obvious proof that we have already covered.
Nie ma absolutnie żadnych przeprosin i absolutnie żadnego przyznania się do niewłaściwego postępowania, pomimo oczywistego dowodu, który już omówiliśmy.
I'll include the link to Shawn's statement in the description of this video, so you can check out the full statement for yourself.
Dołączę link do oświadczenia Shawna w opisie tego filmu, abyś mógł sam sprawdzić pełne oświadczenia.
But Shawn Bolz' obvious scam is just the tip of the iceberg of the charismatic movement.
Oczywiste oszustwo Shawna Bolza to tylko wierzchołek góry lodowej ruchu charyzmatycznego. Sam kościół Bethel jest równie winny rażącego tuszowania kłamstw, takich jak twierdzenie, że podczas nabożeństw często spadają anielskie pióra.
Bethel Church itself is just as guilty of blatantly covering up lies, such as regarding its claims that angel feathers often fall during its services.
Około piętnaście, a może czternaście lat temu, gdzieś w tym obszarze, prawdopodobnie czternaście lat temu, zaczęły pojawiać się, spadać pióra podczas spotkań, a potem zaczęły spadać w naszych domach, restauracjach.
And uh, it would be about fifteen or maybe fourteen years ago, somewhere in that area, fourteen years ago probably, that feathers started just appearing and falling in meetings. And then they started falling in our homes and in restaurants and things like that, just unusual things.
Po prostu niezwykłe rzeczy.
So, you know, there are signs that make you wonder.
Są znaki, które sprawiają, że się dziwisz.
There are, there, people say, where's that in the Bible?
Ludzie pytają, gdzie to jest w Biblii.
Well, he said he'd cover you with his feather.
Cóż, jest napisane, że okryje cię swymi piórami.
Psalm ninety-one four says, he will cover you with his feathers, but this obviously doesn't mean physical feathers.
Psalm dziewięćdziesiąt jeden cztery mówi, okryje cię swymi piórami, ale to oczywiście nie oznacza fizycznych piór.
It's a metaphor.
To metafora. Kris Vallotton starał się dać do zrozumienia, że nigdy nie zrobiłby czegoś podobnego do tego, co zrobił Shawn Bolz, ale spójrz na to, co on sam powiedział o anielskich piórach.
Kris Vallotton has tried to communicate that he would never do anything like what Shawn Bolz did, but take a look at what Kris himself has said about angel feathers. The phenomena tends to come and go.
Zjawiska te mają tendencję do przechodzenia i odchodzenia.
No one at Bethel has ever preached on feathers that I know of, but at times it is nearly impossible not to mention them when we are teaching, because several of them are falling right in front of the pulpit all at once.
Nikt w Bethel nigdy nie głosił na temat piór, o których wiem, ale czasami jest prawie niemożliwe, aby o nich nie wspomnieć, gdy nauczamy, ponieważ kilka z nich naraz spada tuż przed amboną.
I've witnessed this myself a couple hundred times in several different buildings.
Sam byłem tego świadkiem kilkaset razy w kilku różnych budynkach.
So Kris has seen angel feathers falling a couple hundred times, yet he has never provided any evidence of this.
Tak więc Kris widział spadające anielskie pióra kilkaset razy, ale nigdy nie przedstawił na to żadnych dowodów.
If Kris is so focused to seem legitimate, wouldn't that be a great way to do it?
Jeśli Kris jest tak przekonany, jest to dla niego tak wiarygodne, czy nie byłby to świetny sposób, aby to zrobić?
If he showed us the actual angel feathers he claimed he saw hundreds of times, might believe in his supposed prophetic ministry.
Gdyby pokazał nam rzeczywiste anielskie pióra, które, jak twierdzi, widział setki razy, może moglibyśmy uwierzyć w jego rzekomą proroczą posługę. A oto Ben i Heather Armstrong, proroczy nadzorca i lokalna pastorka kobiet w kościele Bethel, również mówiący o spadających anielskich piórach.
And here's Ben and Heather Armstrong, a prophetic overseer and local women's pastor at Bethel Church, also talking about angel feathers falling.
Hey, how is everyone?
Hej, jak się wszyscy mają? Anielskie pióra już spadają!
Oh, come on.
Here we go.
<laughs> Thank you,
Are you ready?
Jesteście gotowi? Dzięki Jezu, tak, to typowe dla Jezusa.
Jesus. That's just like Jesus.
W niedzielę wieczorem spadło sporo piór.
Come on. On Sunday night, we had quite a few uh, feathers falling in Sunday night service as well.
Również podczas niedzielnego nabożeństwa.
Bethel Church says over and over that angel feathers fall during its services, but is this really true?
Kościół Bethel w kółko powtarza, że podczas jego nabożeństw spadają anielskie pióra, ale czy to prawda?
Justin Peters has written letters to Bethel Church, saying he will completely shut down his ministry if Bethel Church can provide any evidence of these angel feathers that they have constantly talked about.
Justin Peters napisał listy do kościoła Bethel, w których oświadczył, że całkowicie zamknie swoją posługę, jeśli kościół Bethel dostarczy jakichkolwiek dowodów na istnienie anielskich piór, o których nieustannie mówią.
I am writing with both a request and an offer.
Piszę zarówno z prośbą, jak i ofertą. Najpierw prośba.
First, the request.
Proszę o dostarczenie zdjęć przynajmniej jednego, a najlepiej kilku takich anielskich piór.
Provide photos of at least one, preferably several, of these angel feathers.
Biorąc pod uwagę, że powinniście mieć filmy wideo z tymi piórami spadającymi w trakcie usługi, również proszę o ich dostarczenie.
Given that you should have videos of these feathers falling in a service, please provide that as well. Have one or more of the angel feathers tested at the, either the U S Fish and Wildlife Service or the California Department of Fish and Wildlife or any science department in a local college or university to see if the feather belongs to a bird or cannot be identified.
Proszę o przetestowanie jednego lub więcej anielskich piór przez Służbę Ochrony Zasobów Rybnych i Dzikiej Przyrody Stanów Zjednoczonych lub Kalifornijski Departament Ryb i Dzikich Zwierząt lub zrób to na dowolnym wydziale naukowym lokalnego koledżu lub uniwersytetu, aby sprawdzić, czy pióro należy do ptaka, czy też nie można go zidentyfikować.
I will pay for all expenses, both for the testing and any travel, meals, et cetera.
Pokryję wszystkie koszty zarówno testów, jak i podróży, wyżywienia i tym podobne.
Now the offer.
A teraz oferta. Jeśli dostarczysz dowód na to, że te pióra są nieznajomego pochodzenia i nie należą do żadnego znanego gatunku ptaków na świecie,
If you provide proof that these feathers are of unknown origin and do not belong to any known bird species anywhere in the world, I will make a very public confession and apologize to you and to Bethel.
publicznie przyznam się do winy i przeproszę ciebie oraz Bethel.
I will also immediately and permanently shut down my ministry.
Natychmiast i na stałe zamknę również moją służbę.
As you know, I am one of your most vocal critics and have a sizable YouTube platform.
Jak wiesz, jestem jednym z twoich najgłośniejszych krytyków i mam sporą platformę na YouTube. Po raz pierwszy złożyłem tę prośbę i ofertę na YouTube, ale nie otrzymałem odpowiedzi.
I first made this request and offer on YouTube, but have not received a reply.
So is it just Shawn Bolz who is the fraud, or is it also pretty much everyone associated with his kind of prophetic ministry, including Bethel Church, Bill Johnson, Kris Vallotton, Heidi Baker, Todd White, and everyone else we have mentioned earlier?
Czy chodzi więc tylko o Shawna Bolza, który jest oszustem, czy też o prawie wszystkich związanych z jego proroczą posługą, w tym Bethel Church, Billa Johnsona, Chrisa Valotona, Heidi Baker, Toda White'a i wszystkich innych, o których wspomnieliśmy wcześniej?
So where do things stand right now?
Jak wygląda sytuacja w tej chwili?
Well, the backlash against Shawn Bolz and Bethel Church right now is pretty big.
Cóż, reakcja przeciwko Shawnowi Bolzowi, kościołowi Bethel jest teraz dość duża.
And I know Mike Winger, another popular YouTuber, if he hasn't already by the time this video is published, which is going to draw even more attention to this scandal.
Wiem, że Mike Winger, inny popularny YouTuber, jeśli jeszcze tego nie zrobi do czasu publikowania tego filmu, zwróci jeszcze większą uwagę na ten skandal.
All of these recent developments are more evidence of just how dangerous many of these people are, that a lot of people like, but a lot of the theology beneath that music comes pretty much directly from the devil.
Wszystkie te ostatnie wydarzenia są kolejnym dowodem na to, jak niebezpieczni są ci ludzie, których wielu lubi. Ale wiele teologii kryjącej się pod ich muzyką pochodzi bezpośrednio od diabła.
And my question is, should we listen to songs that have like good Christian lyrics but are written by false Christians, maybe such as Hillsong or Bethel or those kind of stuff?
Moje pytanie brzmi, czy powinniśmy słuchać piosenek, które mają dobre chrześcijańskie teksty, ale są napisane przez fałszywych chrześcijan, może takich jak Hillsong lub Bethel czy tym podobne.
I mean, the bottom line would be that um, if something's true, um, then it's true.
Konkluzja jest taka, że jeśli coś jest prawdą, to jest prawdą.
Uh, you can appreciate the truth of the song if it's true.
Można docenić prawdę piosenki, jeśli zawiera prawdę.
There are a lot of songs written by real Christians that, that are bad theology, really bad theology.
Jest wiele piosenek napisanych przez prawdziwych chrześcijan, które mają złą teologię. Naprawdę złą teologię. I jest kilka piosenek napisanych przez niechrześcijan, które mają dobrą teologię.
Uh, there are some songs written by non-Christians that are good theology. But, but I do think it's important not to get sucked into those movements.
Ale myślę, że ważne jest, aby nie dać się wciągnąć w te ruchy.
Hillsong is an aberrant movement with really aberrant theology.
Hillsong to aberracyjny ruch z naprawdę aberracyjną teologią.
Bethel is the same or worse.
Bethel jest taki sam lub nawet gorszy.
But it doesn't mean that there isn't now and then something they produce that is true, and you, you, you can sing it as true.
Nie oznacza to jednak, że od czasu do czasu nie wydadzą czegoś, co jest prawdą i można to zaśpiewać jako prawdę.
So just be discerning.
Więc należy być po prostu rozważnym.
But they are, um, they are powerful movements, both of them.
Ale to są potężne ruchy. Oba.
Bethel because of the Jesus Culture music group, Hillsong because of Hillsong music.
Bethel z powodu grupy muzycznej Jesus Culture, Hillsong z powodu muzyki Hillsong.
I, I don't. If they didn't have that music, they wouldn't have a movement.
Gdyby nie mieli tej muzyki, nie byłoby ruchu, prawdopodobnie żadnego z nich.
Either of them, probably.
Uh, but the theology of both, particularly Bethel, is, is taking the Holy Spirit's name in vain constantly.
Ale teologia obu, szczególnie Bethel, polega na nieustannym nadużywaniu imienia Ducha Świętego.
Constantly.
Nieustannie.
So you don't wanna, you don't wanna be a part of that movement.
Więc nie chcesz być częścią tego ruchu. Ale nawet zepsuty zegar wskazuje dokładną godzinę dwa razy na dobę.
But again, the clock that doesn't run is right twice a day. So every once in a while, people will come across the truth.
Więc od czasu do czasu ludzie natrafią na prawdę.
Hey, I'm Mike.
Cześć, jestem Mike. Jeśli chcesz wesprzeć to, co robię i pomóc tym filmom dotrzeć do większej liczby osób, czy możesz rozważyć kliknięcie przycisku subskrypcji?
If you wanna support what I'm doing and help these videos reach more people, would you consider clicking that subscribe button? Thank you so much for watching this video until the end.
Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu do końca.
Here is another one that you might find interesting.
Oto kolejny, który może Cię zainteresować. Po wybuchu tego skandalu, który zaczął narastać, naciskach i krążących w sieci wiadomościach Chrisa Valotona, Kościół Bethel w końcu postanowił wydać oświadczenie. Link do tego oświadczenia umieściłam w opisie pod tym wideo.